Nigdy nie byłam zadowolona z mojej figury. Do niedawna dodatkowe kilogramy były dla mnie problemem. Chciałam mieć wysportowaną sylwetkę. Biorąc pod uwagę mój styl życia, wydawało mi się to niemożliwe. Praca zajmuje mi prawie cały dzień. Wracając późno do domu, byłam zmęczona, aby iść na siłownię. W moim przypadku głównym powodem dodatkowych kilogramów był stres. A kiedy masz za dużo na głowie, sama doskonale wiesz, że człowiek nie zwraca uwagi na to, co je. Zaczęłam jeść dużo fast foodów i innych niezdrowych produktów, które oczywiście negatywnie wpłynęły na moją sylwetkę. Od razu pomyślałam, że tak nie może być i zaczęłam szukać szybkich i skutecznych metod odchudzania. Szukałam naturalnych i bezpiecznych sposobów. Jak podejrzewasz, znalazłam je. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się czegoś nadzwyczajnego, ale wyniki mnie zszokowały. Straciłam dwa kilogramy w ciągu jednego dnia. Jeśli chcesz pójść za moim przykładem, oto co musisz zrobić. Weź korzeń imbiru o długości jednego centymetra i drobno posiekaj, a następnie weź limonkę i wyciśnij z niej sok. Włóż imbir do garnka, zalej go dwiema szklankami wody i zagotuj. Odcedź powstałą wodę imbirową, a następnie dodaj do niej sok z limonki z łyżeczką miodu. Twój produkt odchudzający jest już gotowy. Pij jedną szklankę trzy razy dziennie na godzinę przed posiłkiem. Wynik cię zaskoczy. Ale to nie wszystko. Oto trzy bardzo niezwykłe i skuteczne metody odchudzania. Ocet jabłkowy. Carol Johnston, dyrektor szkoły żywieniowej na Uniwersytecie Stanowym w Arizonie, przeprowadziła badanie octu jabłkowego i jego zalet. To badanie wykazało, że kwas octowy zaburza zdolność organizmu do trawienia skrobi, więc ocet spożywany przed posiłkami zmniejsza poziom węglowodanów we krwi. Zdolność octu jabłkowego do blokowania skrobi umożliwia zmniejszenie rzeczywistej ilości kalorii pobieranych przez organizm, dlatego ułatwia odchudzanie. Najlepiej spożywaj trochę octu przed posiłkami. Dodaj łyżkę octu do szklanki wody. Dobrze wymieszaj i wypij powstały napój przed śniadaniem, obiadem i kolacją. Niektórzy ludzie wolą dodać trochę miodu, aby poprawić smak, ale ogólnie rzecz biorąc, ten składnik nie jest szczególnie potrzebny. Zapewniam cię, że natychmiast zauważysz pozytywne wyniki. Woda z cytryną i miodem. Zarówno cytryna, jak i miód mają pozytywny wpływ na zdrowie organizmu. Ta dieta pomoże również odtruć organizm i naturalnie usunąć toksyny. Mieszankę soku z cytryny rozcieńczoną wodą i miodem należy wypić na czczo czterdzieści pięć minut przed jedzeniem.
Woda z miodem i cynamonem. Połączenie miodu i cynamonu usuwa nadmiar tłuszczu. Wszyscy wiedzą, jak trudno się go pozbyć, prawda? Wlej dwie łyżeczki cynamonu do szklanki ciepłej wody i pozostaw na trzydzieści minut, a następnie dodaj łyżeczkę miodu. Pij mieszaninę dwa razy dziennie przed posiłkami. Wybierz więc metodę, która Ci najbardziej odpowiada i wypróbuj ją sam. Jeśli znasz inne przepisy na napoje odchudzające, nie zapomnij napisać o nich w komentarzach. Wszystkiego najlepszego!